Niech żyje nam, niech żyje nam górniczy stan, górniczy stan. Niech żyje nam górniczy stan. Witam Państwa tak nietypowo w programie Jo sie ino pytom. A nietypowo to znaczy, że goszczymy dzisiej u muzykōw amatorōw na ôgrōdku. Zarŏz sie dowiecie, u kogo. Powiydz nōm, Jurku, jak to sie zaczło sam z tym ôgrōdkiym?
A z tym ôgrōdkiym to jest tak. W 48. roku, 1948 roku powstały te ôgrōdki. No i mōj ôjciec Ignac, były górnik z kopalni Walenty Wawel, potym Wawel, dostoł ôgrōdek. No i całe lata ôgrōdkiym ôpiekowali sie rodzice. No ale potym zestarzeli sie, ôgrōdek przepisali na mie. Jŏ sie tyż zestarzoł. No i teroz ôgrōdek mŏ moja cōrka ze ziynciym. No i ôni go tu ôbrŏbiajōm, niy? No i mōm ôkazjŏ czasami tyż tu przijś posiedzieć, pōmōc im. Także wszyscy w rodzinie jedziemy już jako trzecie pokolynie.
No ale tyś to teroz tak już skrōciōł, choby my już mieli skōńczyć.
No niy.
A my dopiyro zaczynōmy. A jak to było z orkiestrōm? Bo wiadōmo, że groł żeś i dalij grŏsz.
No oczywiście, suchej, jŏ zacznōł 8 października 1958 roku u Augusta Kozła. No i powiym ci tak, jak żech prziszoł do orkiestry, bo wtedy jŏ bōł sōm, ôjciec na noc do roboty, to społ, niy? No i a czamu ôn sōm, niy? August sie pytoł gospodŏrza Wyrwicha. No panie kapelmistrzu, ale jŏ go znōm, bo ôn miyszkŏ chałupa za mnōm dalij, niy? Także, a jŏ gŏdōm, ale panie kapelmistrzu, jŏ by tata prziszoł, ale teroz śpi, bo na noc idzie do roboty, niy? No dobra, to pōdź sam, no. Wziōn mie ku pianinie, no i zaczōn mie sprawdzać, niy? Czy umia śpiywać, czy liczyć i tak dalij, i tak dalij, no. No, po tym sprawdzianie: „Wyrwich!” Gospodŏrza wołŏ. „Dobra, przyjmujymy go”.
A wiela ci było lŏt?
No, 10 lŏt mi było, niy? No to w tyj chwili ôd 58. roku żech je cały czas człōnkiym orkiestry, niy? Wtedy było Walenty Wawel, potym była po połōnczyniu kopalń z Walenty Wawel zrobili Wawel, bo połōnczyli kopalnie Walenty Wawel z, no, Pawłem, przechrzcili to na Wawel. No a teroz grōm na Bielszowicach, niy? I grōm jeszcze na Pokoju, bo to zaś połōnczyli kopalnie, zaś przeinaczyli to wszystko, że dużo by było gŏdać, niy?
I w Makoszowach tyż.
No, w Makoszowach raczyj mało grōm, ale wiyncyj grōm na Bielszowicach i na Pokoju, niy?
A jak to było tak, i ta orkiestra, no i normalnŏ robota na grubie, niy?
Oczywiście, najpierw do roboty, a potym do orkiestry. Najpierw do szkoły, potym do orkiestry. W 58. roku piyrszy rŏz żech jechoł bankōm na Barbōrka z Karmańskigo do Rudy, bo w 58. roku ôtwarli sam ta piyrszŏ nitka tramwajowŏ z Karmańskigo do Rudy, do Lepiarczyka. I to właśnie na Barbōrka było ôtwarcie. A tak żech z Karmańskigo musioł do orkiestry piechty łazić. Abo na kole, niy? Ale w wiynkszości to łaził piechty, bo to jeszcze bōł smarkaty synek.
Orkiestra Augustyna Kozioła to była jedna z najlepszych orkiestr w Polsce, a w ogóle i sam tyż na Ślōnsku. Stadion Ślōnski.
Oj, ôd poczōntku. Jak Stadion Ślōnski ôtwarli, to zarŏz my grali. Bo zawsze tak było, że reprezentacyjnŏ orkiestra gōrniczŏ grała na tych wszyskich wielkich imprezach, niy? Już niy gŏdać ô tych wszyskich dygnitarzach, którzy sam przijyżdżali, no ale na Ślōnskim to zawsze my tam nojwiyncyj urzyndowali, niy? Także tego tam graniŏ, a graniŏ Mistrzostwa Świata, futbale i bele co. Także masa tego było, że trudno wszystko spamiyntać i teroz w tyj chwili to wszystko powiedzieć, niy? Co i jak.
To za darmo kupa imprez szło ôbejrzeć. Aboście no tak na poczōntku zagrali i potym do dōm.
Niy, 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 bo jak my tam grali, no to wtedy zawsze ci gospodarze stadiōnu zawsze tam zostawili pora ławek do nŏs, że mogli my posiedzieć i popatrzeć.
No a poza tym, poza krajem, co tyż wzdłuż i wszerz żeście tam zwiedzili i pograli, no to za granica.
Słuchej, jŏ moga powiedzieć tak. Ôd Zwiōnzku Radzieckigo, ôd Doniecka po kanał La Manche, żech zwiedziōł Europa. Ôd Bałtyku prawie po Turcja. Także wiysz, Europa i w te, i we w te żech ôbjeździōł z orkiestrōm, niy? Masa tego było. Także piyrszy wyjazd mieli my w 70. roku, 1970 roku do Rostoku. Wtedy bōł piyrszy festiwal orkiestr nadbałtyckich. No a potym to już tak zaczło sie ciōngnōńć, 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 niy? W 72. roku byli my w Zwiōnzku Radzieckim ówczesnym na świyncie gōrnika.
Ôni majōm we wrześniu, no to my najpierw do Moskwy, w Moskwie czynść ôficjalnŏ, no a potym na richtig Barbōrka jechali my do Doniecka.
Za żelazną kurtyną?
No powiym ci tak, na zachōd zaczli my jeździć w 73. roku. W 72. my byli w Związku Radzieckim, a w 73. jechali my do Włoch, do Mediolanu. Wtedy tam było święto Gazety Unitej. No i to wtedy my tam grali w Mediolanie, na stadionie San Siro. Wtedy tam wielkŏ impreza była. Jak my międzynarodówka zagrali, to szok. Szok, chłopie, cały stadion śpiywoł, że aż hej. Wiysz jak, no. Fajnie było, fajnie było. Nawet wtedy ówczesny minister Szydlok, to było bravissimo, nie? I powiedzioł: „Chłopcy, dzień dłużej siedzymy sam”. Umioł wszystko załatwić wtedy, nie? No.
Zabawnŏ sytuacyjŏ.
Och, tego to masa, wiysz, to tam każdy wyjazd zawsze coś sie wydarzyło, nie? No ale patrz, jak przyjechoł generał de Gaulle, rozumiesz, do Polski, witali my go w Nowym Bieruniu, na moście, wtedy tam tyn most oddali, no i tam go witali, nie? No a wtedy nasz najmłodszy kolega Andrzej Bymbyn, taki frupek, groł na wirblu. Jak go de Gaulle ôbejrzoł, zarŏz do niego prziszoł, chopie, medalejka mu przilepiōł. Wiysz jak? Wszyscy w szoku, nie? A ôn do niego prziszoł, zarŏz mu przilepiōł, pogłaskoł go i tego. Właściwie wszystkich dygnitarzy z Europy to my witali, nie? Ôd Kadara, rozumiesz, Chruszczowa i tych innych wszystkich, rozumiesz, całą lista bych musioł wymieniać.
No to
wszystkich witali. Z Gagarinem i Tereszkową, nie? Bo wtedy tyż w Katowicach w hali, rozumiesz, byli, no także wszystkich my witali, nie?
To żeście tyż słyszeli, jak tyn de Gaulle w Zŏbrzu padoł, ja, że to nojbardzij polske z polskich miast.
<laughs> Słuchej, de Gaulle swoje powiedzioł, a my swoje zagrali, nie? No i wiesz, na tym zawsze polegało cały wid sprawy, nie? Żeby dobrze zaprezentować się, no i tak dalej, nie?
Zdarzyło sie tam, bo jŏ na przykład niy słyszoł, ale że ftoś ôstoł za granicōm.
Jak my byli właśnie we Włoszech, nie? No my już wszyscy do autobusów tego, nie ma jednego kolegi. No ale wiysz jak, wyjazd z Mediolanu do Wiednia jechali my autobusami, we Wiedniu przesiadali my sie na pociōng, no i z pociōngiem do Polski, nie? No a wtedy jeszcze, bo była cholera we Włoszech, no i to my zarŏz przyjechali do Katowic, do autobusa i do Siewierza na kwarantanna, nie? Wtedy nŏs wywieźli na 2 tygodnie, bo to musieli sprawdzić, czy nie, choć my byli szczepieni, czy ktoś nie jest już zainfekowany, nie? No ale wszystko było, odbyło się spokojnie. No a kolega, który po prostu kaś sie zawieruszył, no ale ôn potym fligrym przilecioł, nie?
Przyleciał fligrym za 2 dni, także nie było problemów, no. Pierwszy raz jechali do Niemiec Zachodnich w 75 roku, nie? Jechali my do Dortmundu. No i powiem ci szczerze, bardzo fajny wyjazd, prawie tygodniowy wtedy był pierwszy wyjazd, ja tygodniowy był. No i nagrali my się tam. Tam dziennie 3-4 koncerty grali my na bieżąco, nie? No a drugi wyjazd potem był za rok, ale to wtedy my już tak byli w Recklinghausen, w Hamburgu, a potem na koniec byli my w Kiel. No i wtedy wybierali Schrödera na ministra spraw zagranicznych. No i w Kiel grali my z orkiestrą policyjną, nie? No i wtedy oni nas zaprosili do nich tam na przyjęcie, nie? No, a nasz kapelmistrz perfekt po niemiecku, także wiesz, chłopie, z tym kapelmajstrem się pogodali, rozumiesz, tam najpierw w biurze.
Se, muszę też się też spytać też o pieniądze. Było co to tak?
Słuchaj, powiem ci szczerze, no jak my tam takie wyjazdy, zawsze my tam jakieś kieszonkowe dostawali, nie? Także szło tam, rozumiesz, się zabezpieczyć, nie? Kupić co nieco i tak dalej, jakaś pamiątka przywieźć do domu, nie? Bo wiesz, rodzina patrzała, czy coś przywieziesz, czy nie, a tym bardziej ze zachodu, nie? Wtedy z Niemiec się przywoziło byle co, nie? No ale powiem ci szczerze, że nie narzekam, było fajnie, rozumiesz? No i no fakt, musieli my się za każdym razem pokazać, nie?
Też takie, że różne tam słyszą rzeczy o takim fajnym wyjeździe do Zakopanego.
Ach, to w 62 roku były Mistrzostwa Świata w Zakopanem, nie? No i otwarcie, fajnie, rozumiesz, my na stadionie pod Krokwią, rozumiesz, w pióropuszach tego, jak śnieg zaczął sypać, my w ciągu 5 minut wszyscy białe jak bałwany. Tyle śniegu, tako była zadyma, że szkoda godać. Ale co najważniejsze, jak my do tego Zakopca jechali, rozumiesz, z Franciszka wyjeżdżamy, oraz jeden kolega. Te stoni, no bo ja ustnik zapomniał, nie? No to się zaś wrócają. A nie, to ja poleca przyniesa. A za chwilę go do ty, a ja basa nie mam. No jak to basa nie mam? Jeronie, on stoi tam w kapeli, no to już leć po niego, nie? No ale polecieli tego, tak że my do tego Zakopanego zdążyli dojechać. Ale co najważniejsze, tela śniegu wtedy namuciło, że wojsko musiało, rozumiesz, robić droga odkopywać, no bo na wysokość autobusa tela śniegu było nasypanego. A my na prywatnych kwaterach spali, rozumiesz, no to jak kolega na keper wyskoczył z okna, to ino nogi mu zostały w śniegu. Dobrze, że go wyciągli, bo by się pierunie udusił. <laughs> No.
Także powiem ci, no a potem zaś my grali na zakończenie, nie, tych Mistrzostw Świata. No to wtedy na średni srebrny medal zdobył on, no jerōnie, jak mu zaś to było, Marusarz, nie? A na duży wygroł wtedy Reknagel, nie? No.
Toście cały czas byli w Zakopanym?
Nie, nie, my byli na otwarciu, przyjechali my nazŏd do Rudy, a potem zaś my jechali na zamknięcie, nie?
Jak was tak traktowali na grubie?
No powiem ci tak, że szło to wszystko z góry, bo my jako reprezentacyjnŏ orkiestra górnicza, nie, to zawsze szło to przez związki zawodowe, przez Ministerstwo Górnictwa, nie, zawsze oni tam, ci jadōm tam, koniec dyskusji, podpisywali i wtedy nie było tego żadnej odmowy, że musimy jechać, no. No to wtedy my jechali, rozumiesz, mieli my delegowanie, nie? Tak jak tu na Parku Wojewódzkim zawsze były promocje, jak kończyli szkoły, technika górnicze i tak dalej, to tyż my, nie? To cały tydzień my tam ćwiczyli z tą całą młodzieżą, grania i to wszystko, jak oni tam mieli wszystko zachodzić i pokazywać się i tak dalej, nie? Także, no ale to wtedy mieli my normalnie szychty delegacyjne, no ale tyż musieli my tam cały czas z nimi siedzieć, nie?
Tyn orkiestr je corŏz to mynij, prawie że już znikōmŏ ilość. Teraz tyż niydŏwno żech sie tyż dowiedzioł, że Makoszowy już niy ma, niy sōm orkiestrōm, ino sōm pod Muzeum Górnictwa, niy? Ale sōm, ale sōm.
No bo dzięki pani Szulik, no i właśnie Muzeum Górnictwa w Zabrzu, no tak się złożyło, że Orkiestra Kopalni Makoszowy została pod ich egidą, nie? Pod Urzędem Miasta, nie? No a jeżeli chodzi o nasze orkiestry, no to zrobili, połączyli Halemba, Pokój i Bielszowice w jedna wielką kopalnia, z tym, że jest ruch dalij Pokój, ruch Halemba i ruch Bielszowice. Także orkiestry dalij istnieją jako orkiestry tych byłych kopalń, nie?
Teraz już na emeryturze, już niy ma tak tyle tak wyjazdów, wszystkigo, ale dalij sie grŏ, niy?
No, grŏ sie, grŏ sie, bo teraz niedawno grali my właśnie festiwal Edwarda Czernego, który corocznie w Zabrzu się odbywo. No, w tej chwili troszkę mniej orkiestr było ze względu na ta pandemia między innymi też, nie? No, ale i nie mają za dużo pieniążków. No, ale Urząd Miasta tam coś wyszkrobał, jakichś sponsorów znalazł, no także ten festiwal się jednak odbył, nie? No a w Rudzie Śląskiej 12 września będzie też zaś festiwal Augustyna Kozioła, który już też tam prawie do 20 dochodzi, do 20 lat, także że też co roku zawsze w Rudzie Śląskiej się odbywa ten festiwal, nie?
Ino że tak żech zauważył, że je mało narybku.
No właśnie, ta technika, która weszła w nasze życie, telefony komórkowe, telewizja i to wszystkie inne rzeczy, internet, no to wszystko tak zrobiło, że młodzież zamiast chycić się za instrument, patrzy w telefon.
I na telefonie gro cały dzień. On idzie do sklepu, do szkoły, a on ten telefon już bo w ręce.
Pamiętam tak kiedyś, to tak to był zaszczyt, żeby w takiej orkiestrze na wyrblu normalnie grać. Ojej, jej, jej.
No przecież ja pierwszy raz to że jako werblista szoł w Tarnowskich Górach. Właśnie jak gwarki były zawsze w Tarnowskich Górach, to pierwszy raz żech szoł tam. Jak ja był zadowolony, że mi się udało dostać do orkiestry już, nie, że mogę na werblu grać już w orkiestrze, nie. Także masa lat minęło, masa lat minęło i wszystko jest okej.
Wela tak największą ilość była w orkiestrze u Kozła?
Właśnie wtedy grali my w Tarnowskich Górach, nos było ponad 120 ludzi. Ponad 120 ludzi było, także jak ta orkiestra szła, to ho, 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 początek, a końca nie było widać. Ale na Stadionie Śląskim też nos tam czasami tak było, też było ponad 100 ludzi, nie? Także jak orkiestra wlazła na murawa, to praktycznie całe boisko było zajęte, nie?
No i tak, proszę państwa, w orkiestrach dętych ta siła właśnie jest. W tej piosence też tak było. Jest w orkiestrach dętych jakaś siła.
Nogę na ścianach, filarach, górnicza już wiara wykuwa do skarbu drop. I wszyscy! Jo śląski pierun spod Bytomia wydobywam węgiel każdego dnia.
A teraz, proszę państwa, mamy pana Tadeusza Krząkały z orkiestry Bielszowickiej. Tadek, w którym roku żeś tak zaczął?
No ja zaczął grać w Bielszowicach na werblach i to było w 59 roku.
No to już masa, to już 62 lata.
No, prawie 62 lata minęło w maju, bo pierwszy raz żech szoł z werblem na 1 maja.
Przygód w orkiestrze masa, co?
Przygód bardzo dużo, bo potem żech się zaczął uczyć na puzonie i po krótkiej tam nauce, 2 lata to trwało, to zaczął już grać na puzonie w orkiestrze w Bielszowicach.
No, potym to tak przelatywało wszystko, jak górnictwo postępowało, to w tym czasie w orkiestrze też zachodziły zmiany, bo my się łączyli i z kopalnią Zabrze, wtedy to było Zabrze Bielszowice, nie? I tam potem funkcję dyrygenta to przejmowali następni kapelmistrzowie, bo najprzód był, jako w Bielszowicach, to był Bronny, potem był jego syn Melchior i jeszcze do tego doszł Henryk Hahn. Grał w Katowicach na skrzypcach. No i po iluś tam latach przyszła zmiana zaś kapelmistrza, ale na tego miejsce Henryka Hahna przyszoł Herbert Hahn, trąbkŏrz ze WOSPR-u z Katowic. No, wybitny trąbista, znany nawet na całym świecie. No i w końcu przy tym różne okazało się, że jeden brat, ten Hahn, Henryk i Herbert, to wyszkolili tak orkiestra, że zdobywali my w Polsce pierwsze miejsca. I przy tych nagrodach wszystkich nōm się też przysłużyła różne nagrody zagraniczne.
No właśnie, właśnie, ô ta zagranicznŏ chyba takŏ nojciekawszŏ, to chciołbych, żebych sam widzōm pedzioł. Proszę państwa, to tak niy było takie coś, to było takie coś przez wielkie coś. Podróż do Chin.
No, podróż ta została objęta tym, że my zdobyli wtedy pierwsze miejsce w Polsce jako orkiestra dętŏ i jako big band. I wtedy dostali my ta nagroda, wyjazd do Chin.
A w kerym to było roku?
To było w 1986 roku, na przełomie października, listopada, bo pobyt tam trwał prawie 20 dni. No pobyt, ale a jechać pociągiem to była drugŏ przyjemność, bo jechali my tydzień w jedna strona, tu z Warszawy pociągiem do Moskwy, z Moskwy do Ulan Bator przez Mongolia, potem dalij do Chin. No, atrakcją tej podróży to też były te przeciepowanie tych podwozi, tych kółek, jak to się gŏdŏ, bo tam był inny rozstaw i tu inny rozstaw, no i my się fajnie przyglądali, jak nas całymi wagonami dźwigali do góry, no i tam ci wyciągali te Całe kółka, rŏz na szerszy tor, rŏz na wōnższy.
Teraz już po tylu latach to już mogesz nōm trocha zdradzić tajemnicy. No to co wyście tak tydziyń w tym cugu robili?
Co sie robiło? Przede wszystkim troszeczkę trzeba było pograć. To było najważniejsze, żeby utrzymać anzac. I to wtedy, bo tam sie przyjeżdżało na kōncerty i trzeba sie było pokŏzać, ale tak sie grało w karty, no, tam do Warsu my chodzili, tak to przelatywało, no. I takŏ ciekawŏ rzecz to była, bo dyrektorym muzycznym bōł Jerzy Milian u nŏs i wtedy stoł w tym pociōngu, w przedsiōnku, no i tak patrzył, patrzył, godzina, dwie, my mu tam dali pokōj, padōm, niych sie patrzy, ale w kōńcu kōmuś zabrakło cierpliwości i padoł: „Jŏ sie go ida spytać, czy mu sie coś niy stało, niy?” No, a ôn sie ôbrōciōł i mu gŏdŏ, niy: „Panie dyrektorze, a co tak pan patrzy stale, niy, do tego ôkna i nic pan niy gŏdŏ, niy reaguje pan na nic?” A ôn padoł: „No bo tak patrza, bo ciynżko tu żyć”, jakby jechali przez te wszystkie tam, przez Ural, ô, wtedy my jechali, no i no te lasy brzoskowe takie to, no i ôn padoł: „Ciynżko tu żyć, chciołbych tu umrzić, bo ciynżko tu żyć”. Ô, to je jego cytat taki.
Jak tam na miejscu, w tych Chinach? Oprócz, no wiadomo, kōncerty, mieliście codziennie kōncert?
My mieli, były takie dni, że my mieli dziynnie i dwa kōncerty, nawet jedyn dziyń były trzi. No i to sie ôdbywało w takich wielkich dōmach kultury. Jak ônych tam je dużo, no to te dōmy kultury tyż były wielkie, niy? To tam było miejsc ôd 2 do 3 tysiōnce widzōw i zawsze publiczności i tam było wszystko pełne. No i bardzo im sie to podobało.
To tyż chyba to już niy żŏdnŏ tajemnica. A jak żeście tak finansowo na tym wyszli?
Ho, ho, ho. No my, to je orkiestra amatorskŏ. Także ô jakichś finansach tam niy było mowy, ale dostali, niy idzie powiedzieć, dostali my kieszōnkowe, jak my przez terytorium Rusōw jechali 5 dni, no do tego Warsu trzeba było wleźć, coś zjeść, to musieli my mieć piniōndze. No to dostali my tam ruble. A przez Mongoliã to zaś nōm dali, jejich piniōndze były tobriki. Tyż było do Warsu, to tam na zupka, na piwko czy jakieś danie, tam Ruskie czy mongolskie, no to się zjadło i czegoś się tam napiło. A druga rzecz jeszcze, po tym jak my przyjechali do Chin, to było nawet zaskoczenie, bo my dostali po 100, do dzisiaj pamiętam, po 107 juanów, ale to były te juany zielone. To były traktowane tak jak u nas dolary, nie? I to miało większą wartość i my mogli wchodzić do tych takich renomowanych sklepów, takich większych, towarowych. Kaj te ekspedientki wszystkie umiały po angielsku. No, a my się no, do nich mogli śmiać. <laughs>
Jakich tam oficjeliście poznali w ten czas w tych Chinach?
No, już na sam początek to był zrobiony tam wielki bankiet i był obecny tam wtedy obecny minister węgla, górnictwa chińskiego, no i wicepremier Chin, restauracja piękno, ozdobiono, kolorowo wszystko, a jedzenie, no jak to w Chinach, jednemu to smakowało, drugiemu to nie smakowało, a niektórzy to no, się pokidali galoty, bo tymi patyczkami się dość ciężko jak na pierwszy raz jadło. <laughs> No i to tak wyglądało, okej, no i potem się zaczynały już te koncerty, bo nie grali my no w Pekinie, ale grali my w takim zagłębiu górniczym Datong.
Słuchaj, a tak wy takie młode chłopcy, muzykanty w mundurach.
Nie, my się liczyli zawsze do muzyków.
A, no, przepraszam, przepraszam, do muzyków. Tak samo jak nie ma gołębiorzy, tylko są hodowcy. To jest samo. To powiedz no, a jak tam te chińskie dziołchy?
No chińskie dziołchy bardzo fajne, szwarne też, no inaczej wyglądają, ale prawie każdą podobno do drugiej, jedna do drugiej. Z początku nam się to tak wydawało, ale jednak jest różnica potem na tych twarzach występuje, nie? Najpierw to my no, widzieli te skośne oczy, no i te uśmiechy, bo tam dużo się uśmiechają.
Ciebie to tak nie robiło różnicy, bo ty też z bracikiem to żeście są bliźniaki takie całkiem podobne, to abyście takie dwie Chinki całkiem podobne poznali?
No właśnie, to my tam byli właśnie takim obserwowani ze bracikiym, niy? Jako cwilingry, to na nŏs tam nojbardzij patrzyli. I wtedy na tym oficjalnym przyjyńciu, gdzie tam bōł tyn minister górnictwa, to i te dyrektory wszyske zaprosili nŏs do swojigo stołu na tym przyjyńciu i my byli tym zaszczyceni, no, że my z nimi tam mogli siedzieć, no i nawet wypili my z nimi po jednym kambe. Kambe to je na zdrowie.
Słoneczko lśni, żonka się krząta, syneczek śpi. Górnicza lampka się pali, to nasze słonko kopalni. Kombajnem dziś węgiel spod ziemi dobędę dla kraju, wsi, dla miasta.